Piszę do ciebie, tam gdzie to wszystko się zaczęło, gdzie każda chwila bolała, ale serce jeszcze biło. Do chłopaka, co bał się patrzeć w lustro, do mężczyzny, co walczył, choć czuł się pustką. Pamiętam te dni, gdy chciałeś uciec przed sobą, gdy świat był ciężarem, a noc krwawiła ciszą, ale w tamtej burzy, choć wszystko się rwało, był w tobie ogień, choć wtedy o tym nie wiedziałeś. Do przeszłości piszę, dzięki, że nie zgasłeś. Za każdy ból, każdy krok w ciemności lasie. To ty ukształtowałeś mnie, choć łamałeś codziennie. Dziś stoję tu silny, bo przetrwałem dzięki Tobie wiernie. Piszę do ciebie, co straciłeś tak wiele, co widziałeś miłość, lecz bałeś się, że spłonie. Każda łza, co spadła, miała swoją cenę. Każda rana stała się mostem ponad cierpieniem. Byłeś zagubiony, ale szukałeś świateł. Upadałeś, lecz wstawałeś, to był twój dar największy. Wiem, że chciałeś uciec, że czułeś się sam, ale to właśnie ty nauczyłeś mnie, jak walczyć o świat. Do przeszłości piszę, dzięki, że nie zgasłeś. Za każdy ból, każdy krok w ciemności lasie. To ty ukształtowałeś mnie, choć łamałeś codziennie. Dziś stoję tu silny, bo przetrwałem dzięki Tobie wiernie. Do ciebie, który cierpiałeś, chcę powiedzieć dziękuję za to, że pomimo strachu, pomimo bólu czułeś każdy krok w ciemności. Prowadził mnie tutaj, gdzie miłość czeka, gdzie cisza to ulga. Piszę do ciebie z miejsca, gdzie świat jest spokojem, gdzie miłość mnie otula, gdzie jestem z nią moim domem. Twoja walka nie poszła na marne, twoje łzy nie były puste. Dziś to ja piszę list, stojąc na lepszym moście. Do przeszłości piszę, dzięki, że nie zgasłeś. Za każdy ból, każdy krok w ciemności lasie. To ty ukształtowałeś mnie, choć łamałeś codziennie. Dziś stoję tu silny, bo przetrwałem dzięki Tobie wiernie. Piszę do przeszłości, ale już nie ze smutkiem. Dziś trzymam jej rękę, razem kroczymy nad chmur cieniem. Twoje cierpienie to fundament mojego szczęścia. Dziękuję, że mnie stworzyłeś, jesteś moim serca sercem. Jesteś moim serca sercem, sercem. Piszę do przeszłości, ale już nie ze smutkiem. Dziś trzymam jej rękę, razem kroczymy nad chmur cieniem. Twoje cierpienie to fundament mojego szczęścia. Dziękuję, że mnie stworzyłeś, jesteś moim serca sercem.